Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. Pasterze na lirze na skrzypeczkach grali, pasterze na lirze na skrzypeczkach grali. W tę stronę do szopy prędko przybiegali, hej, kolenda, kolenda. W tę stronę do szopy prędko przybiegali, hej, kolenda, kolenda.
To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne. To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda.
Dzień dobry, jestem Natalka, jestem z klasy drugiej C i właśnie śpiewam z moim bratem. Dziś w tajemnicy się narodził.
Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkich, którzy zaśpiewali mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Tak kolendy wieją wichry, szumią drzewa, cały świat kolędę Jezusowi śpiewa. Niech kolendy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Dziękujemy za wysłuchanie.
Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Maryją asystują przy boku, przy boku. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
Stróżkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, w koło szopy o północy obiegli, obiegli. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł pański kuranciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha stąpiła, stąpiła. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i no dyna, dyna, na, rodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Wesołych świąt!
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Padnijmy na kolana, to dziecię, to nasz Bóg. Witajmy swego Pana, wdzięczności złóżmy dług. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. O Boże niepojęty, kto pojmie miłość Twą, na sianie wśród bydlęty masz tron i służbę swą. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu.
Kłaniajcie się królowi, nie budźcie go ze snu.
Szczęść Boże, nazywam się Jagoda Barańska, chodzę do klasy drugiej C. Zapraszam na wspólne kolędowanie. Zawieje i beznadzieja, złota Jerozolima, a w biednym Betlejem Panna syneczka w grocie powiła. Zima się ludzi trzyma, złote denary wszędzie, bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Nie do złota i mirry, nie do różanych pachnideł, ale do szopy zawieje, tej nocy Pan do nas przybył. Nie do wieży z księgami, gdzie mędrcy świata najwięksi, ale do szopy zawieje, gdzie pastuszkowie są pierwsi. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.
Dziękuję.
Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędy płynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzy co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędy płynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzy co paśli pod borem woły. Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze przy tym widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Ale gdy anielskie głosy słyszeli, zaraz do Betlejem prosto bieżeli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. I my z pastuszkami wraz się radujmy, chwałę z aniołami wraz wyśpiewujmy. Bo ten Jezus z nieba dany weźmie nas między niebiany, tylko Go z całego serca miłujmy. Bo ten Jezus z nieba dany weźmie nas między niebiany, tylko Go z całego serca miłujmy.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj, Boży Aniele, ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od
Piekła oswobodził. Tego gwiazda nadchodzi w świeci i przed królami tak szybko leci. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.
Szczęść Boże, Wojciech Kuchciak, Bóg się rodzi. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzyknie, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień.
To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień.
Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość.
I nadejdzie noc wojenna, tylko jedna w całym roku taka noc.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów.
Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów.
Nie jeden świt powróci z wątpień mgłą,
Brzemieniem spraw i trosk.
Powróci twarzy Mars na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie
Znak.